Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, tu Damian Skonieczny. E, zaraz będziemy oglądać na żywo orędzie premiera Donalda Tuska. E, I właśnie oglądam T V P Info, e, gdzie tutaj miało się to pojawić. Sobie to przeanalizujemy, skomentujemy. Niestety nie mogłem jeszcze e, odpalić transmisji na żywo, e, dlatego jej jeszcze nie uruchomiłem. No, natomiast w tym krótkim materiale sobie na to spojrzymy. E, Poczekajmy tylko, aż to zostanie puszczone.
Inni ludzie też w tym czasie takie budowa to prezydent.
Przed chwilą, jak dobrze pamiętam, się skończyło. Chyba teraz będzie. Także odsłuchamy sobie za chwilę to orędzie. O, jest.
Za nami wybory prezydenckie. Dawno nie było tak wielkich emocji. Pragnę wam wszystkim serdecznie podziękować za udział w głosowaniu. Ponad dwadzieścia milionów Polaków wybierało nowego prezydenta Rzeczpospolitej, pokazując swoje mocne przywiązanie do demokracji i jej kluczowej zasady, czyli wolnych i powszechnych wyborów. Jakbyśmy nie oceniali zwycięskiego kandydata, należy uznać jego wygraną i pogratulować jego wyborcom, co niniejszym czynię. Dziękuję także przegranemu za determinację i walkę do końca o każdy głos. Chcę wam wszystkim dzisiaj zadeklarować, że nie zatrzymam się ani na chwilę jako premier polskiego rządu w swojej pracy i w naszej wspólnej walce o Polskę, jaką wymarzyliśmy sobie u progu niepodległości. Wolną, suwerenną, bezpieczną i dostatnią. Wybory prezydenckie niczego tu nie zmieniły i nie zmienią. W zgodzie z konstytucją i własnym sumieniem będziemy współpracować z nowym prezydentem wszędzie tam, gdzie to konieczne i możliwe. Mam świadomość, że może być trudniej niż wielu z was sądziło, idąc wczoraj głosować. Ale nie zmienia to w najmniejszym stopniu mojej determinacji i woli działania w obronie tego wszystkiego, w co wspólnie wierzymy. Plan awaryjny zakładający trudną kohabitację jest przygotowany. Trudno z góry zakładać, jaka będzie postawa nowego prezydenta. Gdyby wykazał chęć współpracy, będzie to pozytywne zaskoczenie, na które odpowiemy z pełną otwartością. Jeśli nie, nie ma już na co czekać. Ruszymy z robotą bez względu na okoliczności, bo po to zostaliśmy wybrani. Będziemy przedkładać gotowe już projekty ustaw, ale jeśli trzeba, będziemy rządzić i podejmować decyzje także przy próbującym blokować dobre zmiany prezydencie. Doświadczenie już mamy.
Jest zbyt wiele do zrobienia. Poczynając od spraw międzynarodowych, budowy potężnej armii i silnej gospodarki, repolonizacji przemysłu, przez bezpieczeństwo socjalne i usługi państwa, aż do rozliczeń i walki z przestępczością. Ten plan wymagać będzie jedności i odwagi od całej koalicji piętnastego października. Pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie. Chcę, aby wszyscy zobaczyli, także nasi przeciwnicy, w kraju i za granicą, że jesteśmy gotowi na tę sytuację, że rozumiemy powagę chwili, ale że nie zamierzamy cofnąć się ani o krok. Wszystkim, którzy głosowali na Rafała Trzaskowskiego, mówię dziś, jedziemy dalej. Wiem, co czujecie, ale pamiętajmy, umówiliśmy się na wielką rzecz, wymagającą siły, wytrwałości i być może więcej czasu, niż byśmy chcieli. W demokracji walka nigdy się nie kończy. Wierzę w was. Wierzę w Polskę.
Okej, jak dobrze rozumiem, to chyba wszystko.
I potwierdziły się, panie premierze.
Okej, czyli mamy tutaj potwierdzenie tego, że Donald Tusk będzie składał wotum zaufania. Bardzo ciekawe, bo to znaczy, że będzie głosowanie w sprawie tego, czy ten rząd jest dalej chwalony, czy ten rząd jest popierany przez parlament, przez Sejm. Tutaj kancelaria premiera dawała na żywo jakieś jego tutaj cytaty. Za nami wybory prezydenckie, nie było tak wielkich emocji. Podziękować za udział w głosowaniu. Wybrało nowego prezydenta. Mhm. Należy uznać jego wygraną i pogratulować wyborcom. A to prawda. No, to jednak duża mobilizacja była. Chcę wam wszystkim dzisiaj zadeklarować, że nie zatrzymam się ani na chwilę jako premier polskiego rządu w swojej pracy i w naszej wspólnej walce o Polskę, jaką wymarzyliśmy sobie u progu niepodległości. Wolną, suwerenną, bezpieczną i dostatnią. Wybory prezydenckie niczego tu nie zmieniły i nie zmienią. A wszystko bardzo ładnie ujęte, ale mam wrażenie, że tutaj do, premier Donald Tusk nie zrozumiał, że Polacy mają problem do tego, że tych zmian nie było. Fajnie, że ruszacie, ale powinniście ruszyć, jak wygraliście wybory parlamentarne. W sumie to nie wygraliście, utworzyliście po prostu rząd. A nie dlatego, bo są nowe, yy, dlatego, że został wybrany nowy prezydent. Ruszać powinniście po prostu. Nie dlatego, bo jest nowy prezydent, tylko po prostu ruszać. E, z tym, że mm, przepychanie tych ustaw, pomimo tam prezydenta, który się tam z nimi nie zgadzał, który przeszkadzał, że mają w tym doświadczenie. Prezydent Andrzej Duda, z tego co widziałem, potwierdził znakomitą większość tych wszystkich ustaw zadeklarowanych przez ten Sejm. Nie odrzucił chyba tylko osiem. Odrzucił tylko osiem, a było chyba sto sześćdziesiąt. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Więc nie rozumiem trochę tego. No i poza tym Donald Tusk milczał w sumie od wczoraj, czy tam od dzisiaj rana, gratulując nowemu prezydentowi. Próbował zagrać pokojowo, ale tak zagrał, że wiedzą, że będzie ciężko, że będzie blokować dobre ustawy. No, nie powiedziałbym, że będzie blokować dobre ustawy, bo jednak no Andrzej Duda, taki to na przykład bardzo y, dużo tych ustaw podpisał. W sumie ja z tego orędzia zrozumiałem tylko to. Tylko to wynikło, że za niedługo, w nieokreślonym czasie, w przyszłości, będzie po prostu zwrócenie się o wotum nieufności wobec rządu. Co jest ciekawe, bo wydaje mi się, że obecny parlament jak najbardziej będzie za odrzuceniem obecnego rządu, więc będzie powołany nowy. Co będzie bardzo ciekawe, interesujące. Ciekawym ruchem byłoby, gdyby P S L odłączył się od y, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i połączył się, <clears throat> przepraszam, w koalicję z PiSem i Konfederacją. To by było, no powiedzmy sobie, śmieszne. Ale mówię, ciężko cokolwiek więcej z tego orędzia wyłapać. Tak naprawdę było gadanie o niczym, o tym, że będą działać dalej, tylko że te działania i tak były zaniechane i powolne. Więc nie wiem, co tutaj było tak naprawdę do przekazania. A w ogóle pozdrawiam osobę, która skomentowała mojego shortsa, jedną, która mi powiedziała, że nic nie rozumiem. Prosiłbym, żeby ta osoba po prostu wytłumaczyła, czego nie rozumiem. To był shorts o tym, że wygrał Popis. A, i drugą osobę też pozdrawiam, która pisała, że Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim. To jakby ja to rozumiem, ale był wspierany z ramienia PiSu, więc dlatego się skrót myślowy, że PiS. No bo PiS realnie nie miał swojego kandydata, miał, był tylko kandydat obywatelski popierany przez PiS. Dlatego ludzie mówią skrótem myślowym kandydat PiSu. No, po co mówić kandydat obywatelski popierany z ramienia PiSu? No, tak to. Nie. Co jeszcze w sumie tutaj? Nie, niewiele. Wydaje mi się, że niewiele. E, co mogę powiedzieć?
Nasz plan będzie wymagać jedności i odwagi całej koalicji piętnastego października. Pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie. Jest zbyt wiele do zrobienia, poczynając od spraw międzynarodowych, budowy potężnej armii i silnej gospodarki. No, ciężko budować silną gospodarkę, jeżeli odrzuca się projekty takie jak C P K albo polski atom. A wy to skutecznie spowalnialiście, więc proszę nie mówić o budowie silnej gospodarki. Silna gospodarka nie buduje się tylko na słowach, to trzeba faktycznie rozpocząć inwestycje. Faktycznie trzeba wtedy się zwrócić z jakimiś rozwiązaniami w sprawie demografii. Tutaj tego nie widzę. Mhm, tak, mogę wam jedynie polecić mojego Twittera, na którym staram się udzielać, więc fajnie by było, gdybyście tam się również pojawili, dali jakieś serduszko albo repost, byłbym bardzo wdzięczny. I z tego orędzia to chyba wszystko, także dziękuję wam za oglądanie. Jestem Damian Skonieczny, trzymajcie się.